Dzień dobry, niedziela, 5 czerwca. Robot rusza na swoją trasę koszenia trawnika. Natomiast mnie czeka zadanie skrócenia winorośli, pędu winorośli. Tu w moim kąciku koło tarasu troszeczkę ogarnąłem sytuację wczoraj. Cześć kocie. Tutaj na konstrukcji drewnianej również troszeczkę sytuację ogarnąłem wczoraj. Natomiast to, co mnie czeka dzisiaj, to winorośl, która rośnie z tej strony tarasu. Słuchajcie, początek czerwca to jest ten moment, kiedy winorośl rozwinęła już dużo liści i stety albo niestety, ale żeby rosła prawidłowo, żeby swoje siły życiowe, energię przeznaczała na dobre owocowanie, musimy pozbawić jej części liści. Jakiej części? Oczywiście opisy można znaleźć w literaturze, w książkach, w internecie. Przyjęło się, czy też ja tak robię, że na takiej gałązce owocującej zostawiam dwie, maksymalnie trzy kiści zawiązane i od ostatniej kiści, tu mamy taką przyszłą kiść z winogronami, pozostawiam trzy liście. To znaczy tak, że na wysokości tej kiści zawiązanej zostawiam jeden liść, drugi, trzeci, a wszystko co powyżej po prostu będę usuwał. Jak usuwać te nadmiarowe części gałęzi? Można to robić sekatorem, takim lekkim jak ten. Jeśli gałązki nie są takie grube, można po prostu uszczykiwać wierzchołki. Drugim zabiegiem, który musimy tutaj wykonywać, to jest pozbawianie się tych wilków. Wilków, czyli takich odrostów, liści, które wyrastają na rozgałęzieniu pomiędzy główną gałązką a liściem. Czyli to po prostu urywamy w ten sposób.
Musimy pozbawiać winorośl tych wilków, dlatego żeby krzew nie zagęszczał się za bardzo. Pamiętamy o tym, że winorośl lubi słońce i te zawiązane tutaj kiści winogron, żeby prawidłowo dojrzeć, wybarwić się, potrzebują dużo słońca. Te wilki wyrastające z rozgałęzienia między łodyżką a liściem zabierają energię życiową roślinie, niepotrzebnie zacieniają całą roślinę. A w takiej sytuacji, kiedy mamy tutaj zostawiony jeden, drugi, trzeci główny liść i pozbawiony wilków, energia idzie na wykarmienie tych tutaj owoców, a liczba liści jest wystarczająca do tego, żeby przeprowadzać sprawnie proces fotosyntezy i żeby cała roślina mogła funkcjonować. Zobaczcie, jeśli oglądaliście mój filmik z końca lutego, kiedy ta winorośl była przycinana, no wtedy to były gołe kije, gołe badyle. Ta winorośl była przycięta mniej więcej na tą wysokość i teraz to wszystko, co jest powyżej, to już zdążyło przerosnąć od tego, powiedzmy tam połowy marca, kwietnia do początku czerwca. I teraz, co jest też jeszcze ważne przy winoroślach. Generalnie nie należy pozwalać, żeby one zbyt wysoko rosły, żeby były zbyt długie pędy. Po pierwsze, to co już mówiłem, nie warto zostawiać tych liści więcej niż dwóch, trzech nad zawiązaną kiścią. Kolejna kwestia, jeśli pozwolimy tej winorośli rosnąć za bardzo, się rozrastać, rosnąć wzdłuż czy też w górę, ona ma naturalną tendencję do tego, żeby gubić liście na dole. Ucieka z liśćmi, ucieka z owocowaniem na koniec pędów. To widać troszeczkę z tej strony. Zobaczcie, te gałęzie na dole robią się takie, no, jakby to powiedzieć, łyse. Jest tutaj stanowczo, zdecydowanie mniej liści niż w tej części górnej. Oczywiście tutaj pojawiają się odrosty, czyli jak tutaj, które warto sobie zostawić po to, żeby wyprowadzić z nich pędy owocujące w przyszłości. Natomiast widać, że ten pieniek na dole ma mniej liści, krzew rozrasta się na górze. W związku z tym te górne części po prostu trzeba sukcesywnie skracać. Przy skracaniu, skracanie gałęzi winorośli jest o tyle również ważne, że dzięki uszczykiwaniu samych końcówek pędów, tych pędów, pęczków, jak się nazywa, wierzchołków wzrostu, pozwalamy roślinie więcej energii przeznaczyć na łodygę. Łodyga staje się grubsza, bardziej zdrewniała, przez to lepiej jej będzie przezimować, wytrzymać niskie, niesprzyjające temperatury zimowe.
Tak wygląda ten krzew, który mam zamiar się tutaj dzisiaj zająć. Kolejny przykład. Zobaczcie, gałązka. Ostatnia zawiązana kiść. Liczę pierwszy liść, drugi, trzeci i to, co dalej, po prostu mogę się tego po prostu już pozbyć. Jest to również o tyle praktyczne, że umożliwia mi tutaj przejście wzdłuż ściany budynku. No i oczywiście te wilki tutaj z rozgałęzień również uszczykuję, usuwam. To tyle teorii. Biorę się za robotę. Jak widzicie, tej gałęzi tutaj troszeczkę jest. Zajmie mi to, podejrzewam, dobre pół godziny lub godzinę, żeby skrócić ten krzew. Pokażę Wam efekt końcowy. Jeszcze jedna uwaga. Mianowicie zdarza się, że niektóre pędy, niektóre gałązki nie zawiązały grona owocującego. Co robić w takiej sytuacji? Znaczy ja ich nie usuwam całkowicie. Mamy tak przykład takie gałązki. Zobaczcie, od tego miejsca rośnie sobie, ma kilka listków. Nie zawiązała żadnej kiści. Więc ja w takim przypadku, żeby taka gałązka bezproduktywna, bezowocowa za bardzo nie zagęszczała krzewu, po prostu zostawiam na niej 3 liście i pozwalam sobie rosnąć. Także w tym przypadku wziąłem sekator w kieszeni, dobra. Więc w tym przypadku zostawiam jeden liść, drugi, trzeci i resztę po prostu odcinam. Także reguła brzmi następująco: na gałązkach, pędach, gdzie jest zawiązana kiść, zostawiam 3 liście, licząc od tego, który jest na tej samej wysokości co zawiązana kiść, czyli raz, dwa, trzy, a resztę odcinam. Na gałązkach oczywiście usuwam wilki z rozgałęzień pomiędzy liściem a łodyżką. Natomiast na gałązkach, które nie zawiązały kiści, po prostu zostawiam 3 liście. Wracam do pracy. A to już stan końcowy. Winorośl została podcięta. Zawiązane grona mają lepszy dostęp do światła słonecznego. Przy okazji pozbyłem się Paru ślimaków, które próbowały sobie wegetować pod liśćmi. Oczywiście to nie jest koniec wszystkich czynności związanych z uprawą winorośli w ciągu sezonu. Teraz praktycznie co 3-4 dni trzeba kontrolować, czy nie pojawiły się nowe wilki. Sukcesywnie je obrywać, uszczykiwać i dbać o to, żeby gdzieś przypadkiem jakieś gałązki nie odbiły, powodując niepotrzebne zacienienie. Tyle na temat przycinania winorośli. Myślę, że będzie jeszcze jeden filmik gdzieś pod koniec września, na którym pokażę Wam, jak te winorośle owocują. A być może pokuszę się również o to, żeby pokazać Wam, jak przygotowuję z tych domowych, przydomowych winorośli wino. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. Życzę wszystkim tak pięknej pogody przez cały sezon, jaki mamy dzisiaj. Pokojowej koegzystencji Waszych zwierzątek domowych z robotami koszącymi. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.